Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i dzisiaj zapraszam Was na pierwsze wrażenie połączone z recenzją po jakimś czasie i dzisiaj sprawdzimy, przetestujemy i wydamy opinię, czy ja wydam opinię na temat podkładu z Eveline i to jest podkład Wonder Match. W momencie, kiedy nagrywam ten film, to to jest totalna nowość na rynku. Podkład dostałam w prezencie od Basi, którą bardzo serdecznie pozdrawiam i dziękuję za prezent. Rozmawiałyśmy e, ciut wcześniej o podkładzie. Ja byłam o krok od zakupu i myślę, że gdyby em, Basia wysłała podkład kilka dni później, e, to miałabym dwie sztuki, bo naprawdę już kupowałam e, i niespodziankę miałam ogromną, gdy dostałam podkład. Kolor, który Basia mi wysłała, to zero pięć Porcelain i myślę, że to będzie strzał w dziesiątkę, bo jestem biała jak ściana, no może nie aż tak, ale jestem bardzo, bardzo jasna, mm, zwłaszcza teraz. E, także e, Porcelain, myślę, że to będzie kolor idealny dla bladziocha. A czy będzie to podkład idealny tak ogólnie? Sprawdzimy to razem, ale najpierw powiem Wam e, co nieco o tym, co obiecuje nam producent, czyli marka Eveline, jeżeli chodzi o Wonder Match. Będę się posiłkować teraz stroną producenta, czyli marki Eveline i tutaj mamy regularną cenę podaną czterdzieści dwa złote i czterdzieści dziewięć groszy. Oczywiście musicie pamiętać, że każdy sklep może delikatnie zmieniać tą cenę. W tym momencie jest promocja, podkład jest za dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc całkiem niezła promka. Kolorów widzę jest sporo. Mamy tutaj siedem e, odcieni. Ja mam kolor zero pięć, czyli Light Porcelain. Em, jest e, Light Vanilla jeszcze. Myślę, że to są dwa takie najbardziej e, topowe e, kolory, ale widzę, że ciemne kolory też są, e, także dla każdego coś miłego. A jeżeli chodzi o opis, to mamy tutaj takie informacje. Jego lekka, beztłuszczowa konsystencja łatwo się rozprowadza, dając efekt doskonałego krycia, bez efektu maski. Bogata formuła z wodą termalną i kwasem hialuronowym pielęgnuje, nawilża i chroni mikrobiom Twojej skóry. Już po dziesięciu dniach cera jest odczuwalnie gładsza i bardziej elastyczna. Czyli co to jest podkład pielęgnujący?
Okej. Jeszcze mamy tu jakieś informacje. Aha, e, mamy tu jeszcze mm, cztery bardzo ważne punkty, czyli jest to wegański produkt, beztłuszczowy produkt, ma to być produkt z efektem doskonałego krycia, no i e, dwudziestoczterogodzinny efekt nieskazitelnej cery. No, no, no. Sprawdźmy to. Jeżeli chodzi o skórę mieszaną w kierunku tłustej, to tutaj nie mamy żadnej obietnicy ani informacji, jak podkład powinien się zachować, ale jest tutaj taka informacja, że zapewnia efekt nieskazitelnej cery, idealnie dopasowuje się do odcienia i struktury skóry. Ale zanim nałożę podkład na twarz, to muszę zwrócić uwagę na butelkę. Jest niezwykle elegancka. E, powiedziałabym, że w stylu produktów wysokopółkowych, perfumeryjnych. Ciężkie, solidne szkło, piękne wykonanie, jeżeli chodzi o opakowanie, no i mamy pompkę. Nie wiem tylko dlaczego pompka, czyli koniec pompki jest biały. To mnie zastanawia, bo raczej nie będzie to dobrze wyglądało w momencie, gdy, no właśnie, gdy się to ubrudzi, ale teraz wygląda to super, no i e, opakowanie robi wrażenie. Także jeżeli lubicie ładne opakowania na toaletce, to na pewno będziecie zadowolone, zadowoleni. Jeżeli chodzi o przygotowanie skóry do nałożenia podkładu, to stonizowałam, nakremowałam, ale to już jakiś czas temu e, i absolutnie nie nakładałam żadnej bazy. Także teraz przejdziemy do nałożenia podkładu. Będę nakładać pędzlem, szczerze mówiąc moim ulubionym z Real Techniques. Już napisy się wycierają, ten pędzel ma spokojnie z pięć, może nawet sześć lat. To był jeden z pierwszych pędzli, jakie kupiłam i nadal e, bardzo lubię. To jest chyba najlepszy mój pędzel do nakładania podkładu, bo nie jest taki zbity. No pięknie nakłada podkłady, także sięgam po niego i wylewam najpierw podkład na dłoń. Jaśniutki. Nie jest bardzo płynny, ale nie jest taki treściwy, bardzo e, gęsty. No, bardzo jasny. I widać już, że mocno kryjący. Zobaczymy, jak dużo podkładu będę musiała nałożyć, żeby pokryć całą twarz. No i dzisiaj sprawdzę krycie, bo mam kilku nieprzyjaciół, a raczej wrogów.
Ale pachnie. O ja. Tak kwiatowo-owocowo. Bardzo mocno pachnie, ale przyjemnie, ja lubię takie zapachy. Super się nakłada. Mam uczucie, jakbym nakładała pielęgnację. Bardzo lekki, komfortowy. Dołożę jeszcze pompeczkę, już bezpośrednio na pędzel. Bo widzę, że tu mam troszkę za mało. Doklepuję jeszcze podkład, ale muszę Wam powiedzieć, że on leży jak druga skóra. Jak pielęgnacja, dosłownie. Jest bardzo komfortowy. Ja teraz nałożę korektor, przypudruję całą twarz, e, dołożę trochę bronzera i różu. No i powiem Wam o moim pierwszym wrażeniu. Makijaż wykończony, więc mogę do Was wrócić z pierwszym podsumowaniem dzisiejszego filmu. Oczywiście Wy zobaczycie zaraz drugą część filmu, w którym opowiadać będę, jak mi się sprawował podkład po kilku dniach albo i tygodniach. No ale teraz na gorąco chcę Wam powiedzieć, że podkład mnie bardzo, bardzo mile zaskoczył. Jest delikatny w konsystencji, pięknie się nakłada, rzeczywiście jak pielęgnacja, e, bardzo ładnie pachnie, tak jak ja lubię najbardziej, czyli owocowo-kwiatowo, choć myślę, że znajdą się tacy, którzy powiedzą, że okropnie pachnie i że nie lubią, jak podkład aż tak mocno pachnie, bo jest to zapach mocno wyczuwalny, choć po chwili absolutnie go nie czujemy na twarzy, także dla mnie zapach jest na plus. Jeżeli chodzi o krycie, to nie powiedziałabym, że to jest krycie pełne, bardzo mocne. W mojej skali jest to porządne, takie codzienne, średnie krycie. Jeżeli chciałabym mocniejszego krycia, to użyłabym korektora, a absolutnie nie chciałabym, aby podkład obciążał mi skórę, zapychał i tworzył taką machę, wiecie, która ma zakryć totalnie wszystko, co nie oznacza, że jest źle napigmentowany. Bardzo dobrze kryje to, co ma kryć. Cudownie um, wyrównał mi koloryt skóry, niedoskonałości, no i e, ja absolutnie nie czuję e, podkładu na twarzy. Jest taki, jakbym go w zasadzie nie miała. Muszę jeszcze zwrócić uwagę na to, że podkład mocno się świeci, e, tak jakbyśmy przed chwilą nałożyły krem. Ja tutaj musiałam porządnie przypudrować całą twarz pudrem z Ekocery, tym bambusowym. Ja po prostu nie lubię, jak mi się twarz świeci, Ale mimo wszystko całość wygląda bardzo tak świeżo, mm, satynowo, absolutnie nie mam tu płaskiego, ciężkiego matu i myślę, że to też jest zasługa podkładu, bo pięknie wygląda na skórze, a już mam jakieś dwie godziny mm, na sobie, bo nagrywałam inne materiały, także mm, myślę, że to jest podkład, który warto przetestować i ja dalej testuję. Niedługo Wam powiem e, konkretnie, co myślę i czy warto kupić. Hej, wracam do Was z aktualizacją dzisiejszego pierwszego wrażenia podkładu z Eveline Wonder Match. Um, moi drodzy, testuję podkład od kilku dni i specjalnie dzisiaj na podsumowanie przyszłam do Was um, w takim bardzo dziennym wydaniu, czyli bez sztucznych świateł, e, kamery, która jest łaskawa dla skóry, tylko w takim bardzo, bardzo autentycznym wydaniu. Jak widzicie, skóra się odrobinę błyszczy, ale dzisiaj podkład nałożyłam gdzieś o godzinie ósmej, może w pół do dziewiątej i byłam mocno wyeksploatowana dzisiaj, łącznie z wiatrem, deszczem i emocjami. Chcesz coś dodać? Mam tutaj e, pomocnika małego w tle.
I ze mną.
Co?
Łącznie z deszczem, wiatrem i ze mną.
Tak. E, także mm, dzisiaj ten podkład przetrwał naprawdę w bardzo, bardzo dobrym stanie. Mm, oczywiście trochę się świeci skóra i nie wygląda to tak idealnie jak po nałożeniu, ale myślę, że to jest podkład, który z ręką na sercu mogę polecić. Dla kogo? A dla osób, które nie lubią mocnego krycia, efektu takiej szpachli, która wszystko przykryje i e, nie ruszy się przez wiele godzin. E, Jeżeli lubicie taki naturalny, e, dzienny efekt e, i absolutnie e, nie chcecie, by wasza skóra była obciążona. E, Dla takich osób jak najbardziej e, polecam. Jeżeli szukacie podkładu do zadań specjalnych, na przykład e, na ślub e, albo jakąś ważną uroczystość, czyli wiele godzin w nienaruszonym stanie makijaż cery, no to to jest podkład zbyt delikatny, lekki, subtelny. No właśnie, jeżeli chodzi o delikatność, to muszę Wam powiedzieć, że ja tutaj mam takie różne niespodzianki. Ja chyba młodnieję po prostu, cofam się w czasie zamiast starzeć. No i niestety obecnie mam okres trądziku i młodzieńczego buntu. Tak właśnie jest.
Co, cofasz się w rozwoju, skarbie?
Wybaczcie za te e, komentarze mm, absolutnie niepotrzebne. E, a wracając do e, podkładu. <laughs> Nie rozpraszaj mnie, no pliska. No. A wracając do podkładu, to muszę Wam powiedzieć, że niestety to jest podkład, który nie zakrywa takich niespodzianek, czyli na przykład niedoskonałości, wyprysków czy stanów powypryskowych, wiecie, czerwonych miejsc. E, dlatego ja dzisiaj musiałam dołożyć odrobinę korektora, ale mm, ogólnie jest to podkład, który bardzo ładnie, mm, lekko tak dziennie kryje, wyrównuje koloryt skóry, no i trzyma się naprawdę fajnie. Przez ostatnie dni testowałam podkład i absolutnie mnie nie zapchał, nie podrażniał mojej skóry, a to, co mi się tutaj dzieje, to jest absolutnie inna bajka, inny temat. Myślę, że to nie jest wina podkładu, bo ja tak mam od kilku tygodni, a nie od kilku dni. Będę jeszcze testować, używać, bo naprawdę podkład na ten moment mi się sprawdza i myślę, że zaprzyjaźnimy się. Jak widzicie, jestem okularnikiem i ważną kwestią jest dla mnie to, czy podkład wyciera się w okolicach okularów. I niestety ten podkład nie jest tak trwały, by okulary nie starły produktu, dlatego niestety musicie kontrolować i poprawiać ewentualnie makijaż w tych miejscach, gdzie mamy okulary, albo po wytarciu nosa chusteczką, czy założeniu szalika. No, to jest podkład, który ładnie wygląda na skórze, ale absolutnie nie zastyga nad beton i no, nie jest najtrwalszy. To jest, myślę, jego plus i minus. Jak dla mnie na ten moment plus, bo ostatnio lubię się z takimi lekkimi, e, przyjaznymi dla skóry podkładami. Pamiętajcie, że ja mam cerę mieszaną w kierunku tłustej, także ścieranie się, ważenie em, i zanikanie podkładu na takiej e, skórze jest szybsze, dlatego myślę, że jeżeli ja jestem zadowolona z tego podkładu, to myślę, że osoby z cerą normalną, a nawet taką w kierunku suchej będą zadowolone, bo podkład oprócz tego, że ładnie wygląda na skórze, to mam wrażenie, że fajnie nawilża i pielęgnuje cerę. Ja jestem z tego produktu naprawdę zadowolona i myślę, że mogę Wam go polecić. Czekam teraz na Wasze komentarze i kciuki do góry. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Buziaczki!